Co tu się dzieje? Dajcie to ciszej. Ciszej, patapony, ciszej. Ciszej! Impreza się dawno skończyła. Patapony, ciszej, to dajcie, bo ja kurde nie słyszę własnej myśli tutaj. Gdzie jest Medyn? Medyn, co tu się dzieje? Miała tu pilnować po prostu, kurde, całą imprezę tutaj. Totalny rozwał, kurde, tu się dzieje. Patapony, ciszej to dajcie, proszę was, ja tu kurde nic nie słyszę. Ciszej. Wyłączcie to po prostu całkiem. Ciszej, całkiem wyłącznie, no dziękuję bardzo. No patrzcie, kurde, wyjdzie sobie człowiek na imprezę gdzieś daleko i już tu patapony od razu. No sami widzicie, co tu robią, imprezę sobie robią, kurde. Sylwester się już dawno skończył, patapony weźcie. No Medyn gdzieś, kurde, tam daleko nie zwraca uwagi na takie coś, co tu się dzieje. Ciekawe, jak teraz pijane pójdą na zygotonów. To jest pytanie, dosłownie pytanie. Ciekawe, jak one, kurde, sobie teraz poradzą z zygotonami. Naprawdę patapony trochę za dużo tego trochę, co? 2015 już jest. I trochę za długo tego, tej imprezki, ale patapony zawsze są w nastroju, że mogą <laughs> praktycznie codziennie by mogli balować, szczególnie wtedy, jak przyjdą z polowania oczywiście, to wiadomo. No ale dobrze, patapony może jakoś sobie poradzą po trunku z zygotonami. No, na tą misję warto wziąć cud wiatru, ja już go wziąłem. No i wziąć na jak najlepsze przedmioty, tak? Jak najlepsze po prostu rzeczy. Ale dobra, wróćmy głównie do mojego kanału. Bo teraz już patapony, teraz kanał. Miałem nagrywać 2 tygodnie po Sylwestrze, tak? Niestety, ale nie chce mi się tak długo czekać, ponieważ mam teraz dosyć dużo materiału z pataponów. Więc sobie nagram, tak? Czemu by nie? I tak nie mam co robić. Imprezka, <laughs> że tak można powiedzieć, sylwestrowa była... Mi się podobało. Przynajmniej nie siedziałem przed komputerem. Język mi się plącze. Pod komputerem? Nie. Przed komputerem, tak. <laughs> Wiem, język mi się już plącze. Przepraszam. No... Mi tam się podobało po prostu na tej imprezce u cioci. Dobra, teraz tutaj od razu sobie już wziąłem cud wiatru, żeby po prostu nasz wiatr pomagał łucznikom w strzelaniu, tak? Te strzały potem dalej i szybciej lecą jak takie rakiety, tak zum, zum. Sobie zobaczycie teraz za chwilę takie rakiety polecą jak nie wiadomo co. Muszę powiedzieć, że patapony albo są za silne, Ponieważ dosyć szybko rozwaliłem ten tutaj fort. No właśnie. W poprzednim odcinku mówiłem, że tutaj możemy sobie zbudować w tej misji swój własny fort i przepraszam za to. Pomyłka tutaj, no po prostu pomyliłem się tymi misjami trochę, język mi się znowu plącze, przepraszam. Więc sobie pomyliłem, tak? Myślałem, że to będzie jakaś budowa fortu. Niestety nie, to będzie atak na fort Zigotonów. Na ten główny, że tak można powiedzieć, fort Zigotonów. No i proszę bardzo, teraz tutaj tak z wiatrem idziemy jak Churchill, po prostu Churchill 7, tak. Patapony zawsze są najlepsze. Szczególnie w imprezowaniu. Tak. Tutaj teraz mam czapeczkę i tutaj młot, ale ja zdobyłem... Jeszcze raz przechodziłem tą rundę, jak sami wiecie, moja konsola się crashuje po odłączeniu kabla, więc zagrałem jeszcze raz i zdobyłem chyba bodajże włócznię. A jedną włócznię i może bodajże jakąś czapeczkę, chyba tą samą co tutaj mamy. No, ale nie jestem pewien. No dobra, to się jeszcze okaże w następnym odcinku. Co tam mam nowego? Tutaj znowu cud wiatru przywołuję, żeby sobie nasze patapony wspomagały razem z wiatrem, żeby po prostu te wszystkie strzały doleciały do tego wielkiego wiatraka. Ten wiatrak mi coś przypomina, ale nie wiem co. Takiego chyba jakiegoś bossa? Nie wiem. Pamiętam, że w jakiejś bajce czy grze japońskiej takie coś było. Kiedyś grałem na takim Game Boyu. No nie wiem, mniejsza o to. Nie pamiętam, kiedy to już było. Stare. No i patrzcie. Parę strzałów. No i już to padło, tak? Zniszczyłem to. Więc no naprawdę patapony są naprawdę silne. Tutaj nawet jakiś patapon zadaje więcej niż 100 obrażenia. Nie wiem dosłownie jaki to patapon. Ale na pewno to jest diabełek ten, co ma bycze rogi. Ten, który jest w sumie drogi, po prostu to jest może nie najdroższy, ale po prostu silny patapon, czyli rodzaj patapona. No i tutaj mamy dwie maczugi, które mi się nie przydają, ponieważ ja nie używam tych grubych pataponów. Nie wiem, nie pamiętam jak się one nazywały, więc no mi się one i tak nie sprzedają.
Więc no może i trochę dobrze, że konsolka mi się crashuje, ponieważ mogę od razu od początku znowu zagrać misję, ale oczywiście i trochę źle, bo konsolka albo się może przez to zepsuć, albo nie wiem, ale tego wolałbym uniknąć. Ale dobrze, teraz idziemy na... Tutaj chciałem zobaczyć, ile mam kasy. Kaczink! Dobra, idziemy teraz na polowanie, tak, na polowanie ponownie. Tutaj mamy jakiegoś bossa, tak. Bossa z kamienia. Dobra, ale idziemy jak na razie na polowanie. Boss będzie w następnym odcinku. I będą dwie misje fabularne, tak. Pójdziemy w drugim odcinku o dwie misje do przodu. Tak. Nie będziemy robić, że jedna misja fabularna i polowanie, tylko od razu idziemy dwie misje główne. Żeby jakoś to... No można powiedzieć, że te dwie misje są tutaj dosyć krótkie, więc tam idealnie będzie chyba z, nie wiem, 12 minut gry i to starczy. No jakiś patapon tutaj zadaje po więcej niż 100 obrażenia, więc jestem zadowolony z tego. Nasza armia i tak jeszcze się zmieni i to bardzo. Mam taką nadzieję. Się jeszcze zobaczy. Tak, tak. Muszę powiedzieć, że dosyć dziwna sprawa, ponieważ <laughs> cały czas idziemy na te same polowanie, co w każdym odcinku prawie. Na te same polowania idziemy. No może przez to, że jest fajna muzyka, ale... I też można pozdobywać deski, tak, deski z tych, nie wiem, jak one się nazywały. Te tutaj zwierzątka, co widzimy teraz, te niebieskie. W kropeczki niebieskie. Nie wiem, jak one się nazywają, nie zapomniałem. Przepraszam za to. I wyszłem z rytmu niestety, no szkoda. Muszę powiedzieć, że bardzo miło mi się teraz gra nawet w Patapony. Mały powrót do dawnych starych czasów, gdy się grało w Patapony. A szczególnie w drugą część. Nie wiem, czy wiecie, ale ja zaczynałem od drugiej części grać w Patapony, nie wiem dlaczego. Jakoś tak to wyszło. Może przez to, że jej chyba nie było w sklepie pierwszej części Patapon. I musiałem chyba kupić drugą część.
Muszę tu jeszcze taką małą informację się, nie wiem, nie pochwalić, tylko powiedzieć, że gdyby nie Patapony, to bym nie znał JJ Jokera, tak. Nie znałbym go i... No i by byłaby lipka, tak. Znaczy lipka, no ja lubię w sumie JJ'a. No i gdyby nie JJ, to bym chyba niektórych misji bym nie przeszedł w Patapon 2. No i za to mu dziękuję, że nagrał pierwszą i drugą część. Ja. No i mission complete. Mission complete. Mission complete. 231 kaching, więc jest ok. Kasa zawsze się sprzyda. Dobra. To będzie na tyle, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Na razie.